Witam serdecznie w kolejnym odcinku Łapek Garage z tej strony. Dzisiaj mamy szczoteczkę do czyszczenia felg od K dwa. Jest to Scepter Pro do czyszczenia zakamarków. Rozpakowałem sobie ją wcześniej, od, bo tu musiałem ją rozciąć. Jest w takim plastikowym pudełeczku. Yy, odłożę sobie tu na bok. Opakowanie nie jest nam potrzebne. Yy, co mamy tutaj od producenta? Napisane jest, że jest to szczotka stworzona do czyszczenia każdego rodzaju felg. Delikatne, elastyczne włosie pozwala na dokładne wyczyszczenie trudno dostępnych miejsc. Dodatkowo solidna rączka z gumową osłoną zapewnia wysoki komfort pracy, a zabezpieczona końcówka zapobiega powstawaniu zadrapań. No i zobaczymy, czy, czy to jest tak, jak jest napisane. Ogólnie szczoteczka jest bardzo lekka. Może mogłaby być troszeczkę cięższa, chociaż, chociaż w sumie nie, no lekka może być. Ale tak, od razu co się nam rzuca w oczy, yy, to ilość tego włosia. Powiem Wam, że jest go troszeczkę tak jakby mało, bo są prześwity. Nie jest taka gęsta. No szczotka jest nowa, tak więc na razie jest tu wszystko miękko, delikatnie, ale widać, nie wiem czy będzie widać, yy, tak jakby było troszeczkę za mało tego, tych, tych, tych włosów. Mamy tu taką tą rączkę, osłonkę gumową, yy, żeby może sobie tutaj gdzieś nie uszkodzić dłoni. Nie jest dość duża, ale, ale zawsze coś tam tutaj ochroni. No i co? Rączka jest drewniana. W moim przypadku akurat w miarę, w miarę dobre wykonanie się trafiło, bo nie jest tu nigdzie poszarpana, jak nie, na niektórych, na niektórych filmikach. To po rozpakowaniu od razu tu była poszarpana i była słabo, słabo po prostu była wykonana. U mnie jest dość to ładnie zrobione, natomiast to, że jest to drewniana rączka, to nie jest to plus. Fajniejsza by była jakaś taka plastikowa, powlekana gumą, lepiej by może się trzymała. No i jako, jakość by po prostu wykonania była lepsza. No bo tak to troszeczkę zalatuje, zalatuje taką właśnie słabizną, moim zdaniem, że to jest drewniane. Po dużym, po dłuższym używaniu ta farba i tutaj na pewno się to wszystko to po, poobija i będzie widać te drewno, bo tam nieraz się gdzieś tam je upuści, nieraz gdzieś tam na podłogę. Tak więc y, to jest y, na minus akurat. Ale zobaczymy, jaki ma zrzut, y, jaką ma przyczepność, yy, jaką ma przyczepność te włosie tutaj odnośnie yy, pobierania tej wody. Zmoczymy ją troszeczkę tutaj.
I powiem Wam, że, że szybko gubi strasznie wodę. Nie trzyma jej tak tej piany i tego wszystkiego w sobie, tylko moment i to już ucieka. Tak więc yy, później, jeśli będziemy sobie myć zakamarki nasze w felgach, no to będziemy troszeczkę, felgi będą narażone na zarysowanie. Troszeczkę słabo. Słabo trzyma to wodę. Od razu, od razu spływa w momencie. Wszystko nie zatrzymuje, ten włos nie zatrzymuje i strasznie, strasznie tutaj będzie to chlapać wszystko. No ale zaraz, zaraz zobaczymy, jak sobie tu ona poradzi. O, jak, jak widzicie, na momencie gubi wodę, nie zatrzymuje jej w sobie. I jeśli tu będziemy... Tak to dość przyjemnie, miękko, miękko ładnie wchodzi w ramiona, ale mocno sprężyste są te włosy i, i wszystko chlapie, wszystko chlapie na twarz tutaj w tą stronę, jeśli się wyciąga podczas wyciągania, wszystko chlapie tutaj na osobę myjącą. Powinno być więcej tych włosów, moim zdaniem. No i widzę, że widzę, że jak po dłuższym używaniu to, że są te włosy właśnie tak rzadko, o, tu już widać, że one się będą wyginać. To ta szczotka na długo nam nie posłuży. Jeśli będzie to się tak wyginać, nie będzie już później ładnie zbierała. No póki jest nowa, wiadomo, wiadomo, ładnie będzie czyścić, ale przy, przy docisku już czuję, że te włosy się o, za, zaginają od razu, zaginają się i czuję, że lecę tutaj po rancie, po rancie felgi lecę tutaj tym środkowym pałąkiem już, tym trzpieniem. Także delikatnie, jedynie delikatnie można to po prostu czyścić, zruszyć, ale jak mocno zabrudzona felga, to tego, to jej wtedy dobrze nie, nie, nie wyczyścimy. Może gdyby właśnie było więcej, więcej tych włosów, tak gęsto, żeby było, to no a tak to od razu nie mamy te, tej wody za bardzo. Ten poślizg jest ograniczony na pewno trochę. No mówię, kilka, kilka myć i moim zdaniem, moim zdaniem ta szczotka yy, się yy, szybko zużyje. Już widzę tutaj właśnie zagięcia tych włosów, robią się dołki i one się wyginają. Nie jest warta yy, zakupu, yy, mimo że cena jest bardzo dobra, bo tam w sumie ceny można ją wyrwać za powiedzmy od dwudziestu tam dwóch czy tam od dwudziestu złotych, jak dobrze ktoś zrabatuje, to tam nie wiem, do dwudziestu sześciu złotych. W każdym razie no cena jest dobra, ale nie jest, nie jest warta tego, żeby ją, żeby ją sobie tam często używać, bo ona długo po prostu nie wytrzyma.
Takie jest moje zdanie. O, moment i wody nie ma. Widać, że się wiadomo, troszkę felga się pieni. O, i tu wysu-, wysuwając od razu chlapie mi się cała ręka, zaraz będę cały mokry, ale i tak się odgniatają. Kilka myć takich y, konkretnych i ona straci swoje kształty, także... Co jeszcze chciałem dodać? Y, chciałem jeszcze dodać, y, że po zakończeniu pracy, y, po zakończeniu mycia, y, chcąc ją dobrze sobie strząknąć, powiedzmy, żeby była sucha na półkę, ona, zobaczcie, momentalnie już się wygina. Nie można jej tak strząknąć sobie po prostu jak nieraz gąbkę, czy tam jakoś tam rękawicę, czy sobie wycisnąć. Jak się ją tak strząknie, ona, o, biorę w drugą stronę, ona z powrotem wraca tak jakby na swoje miejsce. Jest, jest jeszcze tutaj, na tym trzpieniu jest za miękka do takiego właśnie ostrząknięcia, by wypadało ją po prostu tylko pod kranem obmyć i delikatnie ją jakoś po prostu ręką, dłonią, dłonią ją wytrząknąć, czy tam wysuszyć. Ale mówię, no jeśli byśmy chcieli sobie ją tak strząknąć, to zobaczcie, od razu robi się krzywa. Tak więc kolejny minus, yy, czyli jej konstrukcja nie jest po prostu dość wytrzymała na takie rzeczy. No i jeśli gdzieś wsadzimy niechcący, gdzieś tam wygniemy sobie ją bardziej, to ona już też będzie się nam krzywić. Możecie sobie nabyć, przetestować też u siebie, ale wydaje mi się, że, że ta szczotka się nie sprawdzi na dłuższą metę. Szybki test, nie ma co się tutaj rozczulać, nie wiadomo ile na ten temat mówić, bo, bo od razu widać, że jakościowo nie jest, nie jest najlepiej. No ale mówię, możecie sobie sprawdzić, przetestować sami i zobaczycie, jak na waszych felgach ona się sprawdzi. Tutaj niby jest wszystko ładnie czysto, ale chodziło o, chodziło o to, żeby sprawdzić jej funkcjonalność, jak ona tu wchodzi. I wszystko strasznie chlapie. Mam, mam jedną taką yy, też do czyszczenia felg yy, innej firmy. Tamta jest na przykład z, zrobiona z mikrofibry. No i ona jest taka mięsista, gruba i wtedy po wyciąganiu yy, nie ma tego chlapania, bo nie, te włoski nie są takie sprężyste, tylko mikrofibra jest bardziej zbita. No ale tu akurat o tym produkcie za wiele nie można powiedzieć na plus. No po prostu jest to taka niska budżetowa szczotka, która nie wiem, czy na jeden cały sezon takiego aktywnego, dobrego mycia starczy nam. Czy ona wytrzyma po prostu.
Także to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Zobaczymy się w kolejnym odcinku, a co tam, co tam wymyślę, to, to się jeszcze okaże. Także strzałeczka, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!